Siemano YouTube, z tej strony Mateusz.
I Natalia.
Witamy Was w Q&A.
This, that, shit better get lit when I give you that fire, light up with mad visions.
Patryk pyta, czy rack pull, ciągi spod kolana, polecasz, czy raczej nie? Jak tak, to w jakich sytuacjach?
Ciągi najlepiej z talerza, czyli z 5 czy z 10 cm podwyższenia, polecam każdemu, kto ma problem, jeśli chodzi o zejście do pozycji startowej. Jeśli chodzi o wykonywanie tego ćwiczenia jako ćwiczenie uzupełniające, no to dwie rzeczy. Jeśli wykonujesz je z nad kolana, zupełnie się nie przełoży na twój martwy, ale możesz użyć większego ciężaru, bardziej przetrenować plecy, ręce i tak dalej, czyli całkiem spoko. Jeśli natomiast chodzi o ciągi spod kolana, spod kolana mogą się przełożyć na twój martwy ciąg i również prawdopodobnie w 90% przypadków użyjesz większego ciężaru przy takich ciągach, czyli również jest to fajny sposób przeładowania, czyli polecam. Jeśli chodzi o to, kiedy to robić, no prawdopodobnie nie za często, jeśli robisz w tym samym tygodniu ciężki martwy ciąg. Ale oczywiście może być to stosowane jako ćwiczenie akcesoryjne w inny dzień.
Mateusz pyta, dlaczego promujesz dwie marki odzieżowe naraz? Swoją i WK.
Prawdopodobnie wziąłeś to od live'u Szmeksego. Chciałbym na to pytanie odpowiedzieć bardzo całościowo. Na początku chciałem przedstawić dwie bardzo ważne rzeczy. Mianowicie po pierwsze, gdyby nie... W ogóle zacznijmy od tego, że prawdopodobnie kilkuset z was nawet nie ma pojęcia, że istnieje taki kanał jak Warszawski Koks, bo wiem, dostawałem takie komentarze, lub najzwyczajniej w świecie ich nie ogląda albo nie lubi. Jeśli ich nie lubisz, no to spoko, nic mi do tego. I bardzo wiele osób ogląda mnie zamiast WK, ale jeśli nie znasz WK, no to krótkie podsumowanie. Po pierwsze, WK, dzięki nim zacząłem ćwiczyć inteligentnie. Wcześniej czytałem jakieś głupie fora kulturystyczne, nie miałem zielonego pojęcia o treningu, robiłem sobie krzywdę, nie mogłem schudnąć, zacząłem ich oglądać, zrobiłem formę zajebistą, tak naprawdę w kilka miesięcy, tutaj wstawię tam zdjęcie. Czyli dziękuję. Druga rzecz to Owca polecił mnie na Snapie. Jak miałem swój kanał, na tym kanale wrzucałem tylko i wyłącznie swoje serie, nic merytorycznego, nic jakiegoś tam mądrego. Wrzucałem tylko swoje fajne serie. To Owca mnie polecił, dziękuję Owca za to, że mnie poleciłeś, bo dzięki tobie zacząłem nagrywać filmy. I teraz wiem, że tam co jakiś czas jak jest jakaś tam dyskusja w internecie, pojawia się jakieś pytanie w stylu, czy masz spinę z WK, z Owcą? Nie, nie mam. Nie, po prostu nie. To są moje ziomki. I z reguły pośród ogólnie ludzi w internecie nie ma raczej spin. Nie ma spin pomiędzy na przykład WK i KFD. Wiele osób myśli, że jest jakaś spina z Mario. Też no nie ma raczej większych spin. Wszyscy trzymają się razem. I teraz, jeśli nie wiecie, to ja oczywiście reklamuję markę WK. Jestem w tak zwanym WK Teamie razem ze Szmeksem i Kają Sobą, dźwigaj dziewczyno. Przykładowo Natalia ma na sobie leginsy w tej chwili z WK sklepu, tak? I zarówno moim zdaniem, jak i Natalii. Co o nich powiesz? Co powiesz o leginsach z WK sklepu?
Zaraz będzie, że jest product placement, ale zasługują na to, bo są bardzo dobre jakościowo i generalnie nie tylko jakościowo, a wizualnie.
Product plan, no nie, ale...
Są po prostu bardzo ładne i bardzo ładnie się w nich wygląda.
Tak i...
Także co do ceny, są to jedyne leginsy, które tak naprawdę, znaczy jedyne, jedne z niewielu leginsów, które ja na przykład w swojej, że tak powiem, karierze sportowej nabyłam i rzeczywiście nie jestem rozczarowana i sądzę, że cena jest odpowiednia do tego, w jakim one są stanie. Tak? Tak chciałam powiedzieć.
No raczej tak.
<laughs> W jakiej są jakości.
No i <laughs> tak, jakoś, no.
O, może tak, nie w jakim są stanie.
I w każdym razie cieszę się, że mam tą współpracę z WK, ponieważ ich rzeczy są dobrej jakości oraz produkują tylko suple, powiedzmy, warte uwagi. Na przykład nie, sporo osób pyta, o, dlaczego promujesz tam cytrulinę od WK zamiast argininy? Ej, bo może w badaniach naukowych wychodzi, że cytrulina jest skuteczniejsza niż arginina. Może WK nie zdecydowali się na produkcję argininy z tego prostego względu, że oni nie decydują się na produkowanie rzeczy, które nie do końca działają. Hej, dlaczego używasz suplementów tylko takich, jakie ma WK? Otóż to nieprawda. Zacząłem suplementować parę rzeczy z KFD, ponieważ zawsze, jeśli chodzi o inne firmy jakiekolwiek suplementacyjne, to praktycznie tylko KFD mi się spodobało. Nie powiem, jakie to są suplementy, za parę tygodni będzie na ten temat film, ponieważ chcę je przetestować, zamiast rzucać słowa na wiatr. I teraz, jeśli jakaś inna firma suplementacyjna czy odzieżowa zapłaciłaby mi za reklamę, no to wiadomo, jest to do pewnego stopnia nieuczciwe wobec WK, żeby reklamować inną firmę, taką jak przypuśćmy KFD, czy jakąś inną suplementacyjną, chyba że reklamowałbym suplementy, których po prostu WK nie ma. Tak jak na przykład nie ma problemu z reklamowaniem, nie wiem, butów, WK nie ma butów, z reklamowaniem, nie wiem, nawet, no nie wiem, pożyczek w Providencie bym raczej nie reklamował. Ale no wiadomo, o co chodzi, tak? I moja... Tak, może też parę osób nie wie. Squats and Milk, mlekoks.pl jest to moja mini marka odzieżowa, że tak powiem. Jest koszulka z małym logiem, koszulka z dużym logiem. No wielka mi marka odzieżowa, tak? Ona powstała nie dlatego, że sobie tak ubzdurałem, tylko dlatego, że było mnóstwo pytań. Praktycznie był taki okres, praktycznie cały rok 2017, że pod każdym filmem miałem pytanie, kiedy będą koszulki. No i są, tak? Nie czuję nic złego w tym, że je sprzedaję. Kupują je ludzie tylko, którzy mnie oglądają, którzy po prostu są solidarni z tą marką. Jak widzicie, jest to logo Squats and Milk. To nie jest koszulka w stylu Lakoksy Dzik, nie jest to koszulka w stylu, no jakimkolwiek zabawnym, jest to koszulka po prostu z logo. I bardzo dużo osób się mnie pyta, czy będą białe koszulki, czy będą zielone, pozdro zielona koszulka, czy będą tanktopy, czy będą bluzy, czy będzie coś innego. No być może, no nie wiem, czy będą, ale w każdym razie one będą z tym logiem, no bo to nie jest jakaś wielka firma. Spójrzcie na WK, oni mają suplementy, w tej chwili, no nie wiem, Nie wiem, jaki oni tam mają procent udziałów, no ale zdecydowana chyba większość pochodzi z suplementów, no bo jednak te suplementy cały czas się obracają, no białko prawdopodobnie starcza ci raz na miesiąc, więc nie czuję się źle reklamując zarówno swoją firmę, 5% rabatu na kod Team Mleko, nie czuję się źle reklamując WK Sklep, 8% rabatu na WK Sklepie na kod Mleko. I to by było tyle. Mam nadzieję, że rozwiałem wątpliwości i jeszcze pragnę dokończyć to stwierdzeniem, że jeśli jest na coś popyt, no prędzej czy później pojawi się na to podaż. I bardzo wiele osób pisze mi właśnie o to, żebym tam robić jakieś tanki, czy coś innego, czy bluzy. No być może to kiedyś nastąpi. No nie mam, wiecie, no też zrobienie czegoś takiego to są jednak fundusze rzędu kilkunastu tysięcy. Ale są różne pytania odnośnie książek, odnośnie, przypuśćmy, seminariów. No nie są to również rzeczy, które powstaną z dnia na dzień, ale wiem, że bardzo dużo osób prosi o coś takiego, a ja zawsze czytam komentarze, wiadomości na Facebooku i tak dalej. Z tego prostego względu jestem otwarty.
Co robić, gdy na redukcji mogę budować siłę lub utrzymywać we wszystkim oprócz OHP? Przejmować się tym, czy robić po prostu tyle, na ile obecnie mogę?
Widzisz, Paweł, pierwsze, co mogę ci powiedzieć, to zmniejsz objętość. Jeśli miałeś na masie powiedzmy 5 serii na OHP, to najprawdopodobniej na redukcji będziesz potrzebował 2 czy 3. To dotyczy również innych ćwiczeń, na redukcji potrzebujesz o wiele mniej. I jedna uwaga, pierwsze co leci na redukcji są to zawsze ćwiczenia wyciskające, ponieważ ćwiczenia wyciskające bardzo mocno jednak korelują z tą masą ciała. Wystarczy się zalać jak świnia, prawdę mówiąc, dołożyć 10 kg, nawet jeśli dorzucisz bardzo mało mięśni, twoja ławka od razu poleci. No to jest bardzo mocno związane z masą ciała. I jeśli miałbym coś doradzić, to OHP nie jest jakimś szczególnie ważnym ćwiczeniem. Według mnie są dwa takie ćwiczenia, wiosłowanie w opadzie i OHP, które mówi się, że to są fundamenty, a ja ich nie robię, w tej chwili bardzo wiele osób ich nie robi, mają dobre formy. OHP jest ćwiczeniem bardzo obciążającym, więc może warto na redukcji, kiedy nie budujesz tych mięśni, może warto poza OHP skupić się na ławce i być może na wyciskaniach siedząc czy coś takiego.
Drugie pytanie. Czy jeżeli trzymam deficyt około 300 kalorii dziennie, to czy przez 2 dni w tygodniu, czasami w ogóle, czasami raz, mogę pozwolić sobie na nadwyżkę w postaci 200-800 kalorii? Ma to jakiś sens?
Taka nadwyżka robiona specjalnie nazywa się refeedem. Taki refeed... komary. Taki refeed ma na celu... Tak naprawdę jedyny cel tego refeedu to jest aspekt psychologiczny, ponieważ raczej udowodniono, że hormony no nie do końca są w stanie...
Au, przepraszam, no nie, ja
Raczej nie jesteśmy w stanie poprawić hormonów tylko jednym dniem obżerania się, a po prostu jeden dzień takich wyższych kalorii pozwala nam psychicznie wyluzować, ale jednocześnie on tą redukcję jednak przedłuży, nie?
Jeśli do tej pory redukowałeś codziennie na 2500, a zaraz wprowadzasz sobie jeden dzień refeedu, być może to będzie dla ciebie lepsza opcja pod tym względem, że będzie ta redukcja dla ciebie przyjemniejsza, ale oczywiście potrwa dłużej. Jeśli chodzi o poprawienie hormonów, no oczywiście no raczej nie ma na co liczyć.
Kuba pyta, czy węgle z mleka to sam cukier, czy są w jakiś sposób wartościowe.
Same węgle z mleka to jest laktoza, prosty cukier, są absolutnie bezwartościowe, jeśli chodzi... No jak w ogóle miałyby być węgle wartościowe? No raczej węgle służą temu, żeby dostarczyć energii, nie? Ludzie szukający energii, no najprostszy sposób pozyskania energii, no to jest jedzenie, nie? Jedzenie ma energię. Oczywiście witaminy w mleku jakieś są, jest również wapń. No tylko trzeba sobie zadać pytanie, po co przyjmujemy dany element. Oczywiście pragnę zwrócić uwagę na to, że nie ma czegoś takiego jak funkcjonalne węgle czy coś takiego. Każdy węglowodan jest raczej taki sam. Jeden może zapchać więcej, bo jest bardziej złożony, inny może mniej zapychać, bo jest prosty. No i węgle... <clears throat> Połknąłem komara? Nie, chyba nie. Węgle, które są w karbo czy w gainerach, nie są lepsze. Po prostu nie. Jeśli tam często jest napisane na tych gainerach karbo, że to są super funkcjonalne węgle, które teraz od razu trafiają do mięśni. To jest cukier. Cukier stołowy zmieszany z wodą. No to jest to samo.
Damian pyta, jak to jest z suplementacją glicerolem i czy warto.
Ostatnio z Natalią zrobiliśmy research na temat glicerolu. Czego się dowiedzieliśmy?
Że w ogóle jakaś firma go sprzedaje jako suplement.
No w ogóle to jest beka, no. Prawdopodobnie glicerol miałeś w gimnazjum na chemii. To jest substancja, jak to tam było? No to jest emulgator.
To był monostearynian gliceryny dokładniej chyba.
Tak. To jest jakiś emulgator znajdujący się w organizmie, no, który nie ma praktycznie żadnego inteligentnego zastosowania. To jest substancja przeciwzbrylająca, czyli która ma zapobieg, no coś takiego, nie? Ona nie ma żadnego zastosowania w mięśniu.
Nie wiem, nic nie mogliśmy na ten temat znaleźć. I zaskoczyło nas to. Także jeżeli ktoś z oglądających wie coś na ten temat, to zapraszamy do komentarzy. Może chętnie skorzystamy. A tak generalnie to zostawiacie łapki w górę pod tym filmem, bo muszę zebrać jakąś kwotę na naukę języka polskiego, bo ostatnio, <laughs> sądząc po moich wszystkich wypowiedziach przed kamerą, są fatalne.
Mi też się przyda.
Przemek pyta, który youtuber wnosi więcej merytoryki do polskiego YouTube'a? Patryk 2703 czy Michał Karmowski?
Patryk 2703 to mój ulubiony natural. Pozdro.
Kacper pyta, do którego roku życia chcesz się bawić z ciężarami?
Jak najdłużej. Jeśli ćwiczysz na siłowni, to prawdopodobnie warto sobie zadać takie pytanie, do którego roku życia chcesz się w to bawić. Ja chcę się bawić w to jak najdłużej. Przykro mi, że nie zacząłem, jak miałem 5 lat, mimo że mówi się tam sporo, że to jest niebezpieczne dla dzieci, ale absolutnie nie jest. Szkoda mi, że nie zacząłem ćwiczyć, jak miałem 5, 10, 15 lat. Niestety zrobiłem to dopiero jak miałem lat 17, co jest bardzo późnym wiekiem na start siłowni. Wcale nie jest wczesnym. I chcę ćwiczyć przez to jak najdłużej. Wiem, że przyjdzie taki okres, kiedy moje wyniki zaczną spadać. Taka jest kolej rzeczy. Jeśli ćwiczysz już bardzo długo, to w pewnym momencie twoje środowisko hormonalne, jeśli nie będziesz podawał żadnych hormonów z zewnątrz, będzie po prostu prawdopodobnie ta siła będzie spadać. Jakie jest na to rozwiązanie? Po prostu znaleźć sobie inną rzecz. Przykładowo, nie mówię, że to już teraz się dzieje, nie? Ale fajnie sobie znajdować jakieś inne aktywności. Przykładowo ja, zarówno trójbój, jak i dwubój uwielbiam. Nawet się ostatnio zacząłem bawić w skakanie, mimo że ze skakania jestem totalnie drewniany, jestem zerem, jeśli chodzi o jakąkolwiek eksplozywność. Przykładowo owca się zaczął bawić w skakanie i kosza, przykładowo tam, nie wiem, owca coś tam biegał ostatnio. No tak, robur arm wrestling.
Skają, no.
Fajnie znaleźć sobie coś pobocznego, a nie tylko pompowanie mięśni. Prędzej czy później twoja sylwetka się pogorszy, no musisz to zaakceptować.
Patryk pyta. Stabilizacja, rozciąganie, rolowanie. Przed czy po treningu, jak często w tygodniu?
Celem całej tej rozgrzewki, no teraz mówię o rozgrzewce, czyli stabilizacja, rozciąganie, rolowanie jako część rozgrzewki. Rozgrzewka ma nas przygotować do lepszego dźwigania, lepszego podnoszenia, dlatego na rozgrzewce się powinno robić rzeczy, z którymi mamy problem. I teraz, żeby zrobić ćwiczenie dobrze i bezpiecznie, potrzebujesz mobilności, potrzebujesz tego, żeby bezpiecznie zejść do danej pozycji, ale potrzebujesz również stabilności w tych pozycjach. We wszystkich kluczowych pozycjach, przykładowo w wyciskaniu stojąc na samym dole, sporo osób nie ma mobilności, przykładowo w przysiadzie na samym dole, w martwym ciągu na samym dole. W tych wszystkich ćwiczeniach szukamy stabilnej pozycji. Co z tego, że mamy mobilność? Wiele osób umie zejść bardzo głęboko w przysiadzie, ale nie ma stabilności, ma butt wink, to należy właśnie eliminować. Z tym trzeba walczyć, warto otwierać biodra, warto rolować odcinek piersiowy, warto rozciągać powiedzmy barki na lewo i prawo. To jest rzecz bardzo ważna, mimo że sporo osób może myśleć, że tego nie potrzebuje. Warto robić to przed treningiem. Rozciąganie po treningu, rolowanie po treningu to jest takie na rozprężenie, no. Okej, jeśli ktoś ma jakiś konkretny cel rozciągnięcia się do szpagatu, fajnie, spoko. Ale jeśli twoim jedynym celem jest bycie dobrym, powiedzmy na siłowni, tak? Jak sama nazwa wskazuje, siłownia, to nie jest szpagatownia czy coś takiego. Tutaj chcesz zachować kluczowe pozycje bezpieczne, stabilne, rozciągnięte w kluczowych elementach. Jeśli umiesz zejść do przysiadu, no to jest twoim celem zejście do przysiadu, nie tam robienie szpagatu. Dlatego przed treningiem jak najbardziej fajnie polecam rozciągać, polecam mobilizować, rolować rzeczy, które są nam potrzebne, nie jakieś bezmyślne. No, to chyba tyle. A po treningu to jeszcze jest takie bardziej dla uspokojenia, rozluźnienia.
This, that, shit better get lit when I give you that fire, light up with mad visions. I'm talking mad visions. This, that, shit better get lit when I give you that fire, light up with.